Witam was wszystkich na kolejnym poradniku w Pinewoodzie. Dzisiaj wam pokażę, jak zacząć pracować jako policjant. Jakie są wymagania? Doświadczenia trzeba mieć, no i przestrzegać przepisów. Ja mam już te doświadczenia zaliczone, więc mogę wam pokazać, jak zacząć pracować jako policjant. Nawet to też robię poza odcinkami. <clears throat> Pierwsze, co musimy zrobić, to musimy y, wpisać komendę set rank P B S T. P B S T trzeba wpisać. Y, no i wam to zmieni z Pinewood Member na Security. P B S T to jest Pinewood Builders Security Team. Tak, to jest to. I, i właśnie wam to zmieni, a nawet jeżeli coś nie będziecie wiedzieć, to możecie sobie kliknąć to coś. No i wam to wyświetli panel. Także mi tu się coś nie wyświetla, ale nie wiem co to. Nie wiem, jaki to jest po prostu powód. Yy, dzisiaj się zajmiemy poradnikiem, jak zacząć pracować jako policjant. Tu wam, jak wyświetli tu się wam panel, to klikajcie comment i macie już tam wszystko yy, już tam napisane. Komendy. Yy, więc, więc zapraszam do odcinka. I na sam wstęp zasubujcie ten kanał, bo na sto subów wybucham Cargo Bay jeden A oto właśnie tym pociągiem i będę to podpalać za pomocą tego ognia. Na razie nie będę podpalał, bo na razie to jest bez sensu. A, a my się zajmujemy teraz policją, a nie jakimś podpalaniem na razie. Jeżeli na przykład dobijecie w poniedziałek sto subów, to zrobimy live'a we wtorek. Dobra. Co musicie mieć? Musicie mieć oto pistolet, rocket launcher, ten podpalacz lub U F O. Jeżeli chodzi o te światła, to jeżeli się zamieni na czerwone, to w sumie musicie stać i namierzyć prosto pociąg pistoletem. To znaczy, że będziecie grozić mu, że, że wy go zabijecie. Jeżeli rocket launcher lub podpalanie, to też jest takie grożenie, prawda? A jeżeli to wam nic nie pomaga, to warto zakupić U F O, chyba około sto trzydzieści robuxów, więc warto też go y, kupywać. Y, możecie sobie wsiąść do tego U F O. Jeżeli jest czerwone, to będziecie musieli y, tutaj, tutaj się chociaż zatrzymać.
Yy, jeżeli będzie zielone, to już możecie se yy, odlecieć do góry i po prostu, yy, po prostu pociąg już se w spokoju przejedzie. Jeżeli jest na zielonym, to odchodzicie od, od toru, albo nie, w sumie ufem zostawiacie, tak jak na czerwonym, to oddal, yy, wbijacie se tutaj i, i namierzycie pociąg pistoletem. To też jest zagrożenie. A jeżeli jest zielone, to usuwacie po prostu pistolet albo yy, po prostu odleci, odlecicie U F O do góry. To też jest taka porada. Yy, więc to też jest do, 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 potrzebne do security. Jeżeli ktoś przejdzie na czerwonym świetle, to musimy zabić osobę, bo to jest niezgodnie z przepisami. Yy, bo takie są przepisy na Pinewoodzie, jak tak czytałem. Jakiś koleś mi wysłał yy, na D C. Yy, teraz przejdźmy do kolejnej rzeczy, czyli mierzenie prędkości. Mierzenie prędkości to już wam będę pokazywać, gdzie to będzie. Tutaj też możecie, ale wam pokażę gdzieś tam u kulantów. Yy, Pokażę wam u kulantów, no i tam, gdzie się skręca w prawo, gdzie tam jest y, zmiana kierunków toru. Y, tu nie będziecie, a w sumie tu będziecie musieli. Jeżeli, jeżeli będziecie mierzyć prędkość, to będzie wam potrzebny pistolet. Jeżeli pociąg przekroczy prędkość chociaż siedemdziesiąt pięć, to musicie zabić osobę, bo to jest niezgodne z przepisami. Tu jest maksymalna prędkość siedemdziesiąt, ale maksymalnie można też pojechać siedemdziesiąt pięć, więc tu też yy, nie można przekroczyć więcej niż siedemdziesiąt pięć. W sumie ograniczenie jest do sto dziesięć, ale jest do osiemdziesięciu. W sumie też mogą prowadzić nowe przepisy. No i może jeszcze gdzieś u kulantów. Tu, tu nie będziemy musieli mierzyć prędkości, tylko tam przy szk-, yy, przy tam akwarium, powiedzmy. Jeżeli jest czerwone światło, to musicie sobie zakup-, zakupić U F O albo zrespawnować sobie U F O, klikając lewy przycisk myszy. Sobie tu nie, bo tu blokuje coś. E, tutaj chociaż. Czy tu można? I właśnie wam się zrespawni po, e, ten U F O. I musicie podlecieć chociaż tutaj. Jeżeli jest czerwone światło oczywiście, więc, więc po prostu, yy, Więc to y, po prostu dla uwagi. Albo pistolet, albo pistolet na środku toru, yy, rocket launcher, albo podpalarnię. Yy, jeżeli będzie żółte, to oddalacie się, ale U F O zostajecie tak, jak będzie czerwone światło. Jeżeli będzie żół-, zielone światło, to możecie podlecieć U F M do góry, yy, ucieknąć, yy, uciec z tego miejsca, gdzie byliście na torze. No i to tyle. Yy, I teraz wam pokażę, gdzie będziemy yy, też mierzyć prędkość przy, yy, przy tych, yy, przy zakręcie. To już będę wam pokazywać. Yy, też wam pokażę, jakie jest ograniczenie, więc też yy, w-, w-, warto wiedzieć o tym. Jeżeli pociąg będzie jechał w prawą stronę, jechało, to, to tutaj będziecie musieli pistolet. Pistolet to jest taka, powiedzmy, yy, miara prędkości. Nawet yy, mam swój panel, ale gdy już zakupicie dwa Game Passy, bo ja już mam zakupione dwa Game Passy. I tutaj yy, mierzycie pociąg. Tu będziecie mierzyć pociąg. I tu wam na panelu pokażę, yy, ile pociąg jedzie. Jeżeli w-, będziecie, będzie jechał więcej niż dwadzieścia pięć, to musimy zabić osobę, bo to jest niezgodne z przepisami. Takie są przepisy i warto je przestrzegać, bo, bo potem mogą być problemy. Więc też warto oglądać Lamazka Pinewooda i zasubować ten kanał, bo, bo Lamaz też coś doradzi, jeżeli będzie jakiś problem. A w niedzielę może nagram, y, jak zacząć pracować jako ratownik, czyli, czyli w sumie kolejna część, czyli, y, ta pierwsza ranga. Dobra, zasubujcie ten kanał, bo na sto subów wybucham Cargo Bay jeden A. Więc zasubujcie ten kanał, bo wybucham. Dzięki za subowanie i za lajkowanie tego kanału.